No dzień dobry. Słuchajcie, kochani, dzisiaj mamy dość poważny temat. Nie będzie tak, jak to zawsze jest, tak trochę wesoło i też beztuż będę mówiła trochę bardziej normalnie, yy, normalnie, uniwersalnie, może tak bardziej bym powiedziała. Tak, co by każdy mógł zrozumieć, nie miał wątpliwości, po jakiemu do was mówię, ale też o czym do was mówię. Bo dzisiaj chciałabym porozmawiać o bardzo ważnej rzeczy, jaką jest przemoc w polskich pieśniach tradycyjnych, w polskiej muzyce ludowej. Ludzie, którzy trafiają pierwszy raz na muzykę tradycyjną, bardzo rzadko spotykają się z tymi pieśniami z przemocą albo nie do końca rozumieją też w jakimś sensie, po co ta przemoc się tam pojawia. Więc na mojej drodze pieśni tradycyjnych pojawiło się, można powiedzieć, że kilka rodzajów pieśni, w których przemoc się pojawia. Oczywiście najbardziej takim znanym są pieśni związane z wojnami, pieśni junackie, w których to jeden drugiemu tam wygraża: o, co ja ci tam nie zrobię, jak ja tylko podejdę, tam przez tę rzekę przejdę, to ci normalnie tam... To jest jedna, myślę, że tutaj w jakimś sensie, no nie mogę powiedzieć, że usprawiedliwiona przemoc, ale powiedzmy dosyć jasna i zrozumiała. Drugi rodzaj pieśni, w których pojawia się przemoc, to są ballady. Ballady to jest absurdalna ilość przemocy wszelkiego rodzaju, wszystkich wobec wszystkich. Tam pojawia się absolutnie wszystko. Ale o balladach będziemy, myślę, jeszcze mieć osobny odcinek. Jedna z takich mm, przemocowych rzeczy, która mnie tam dosyć mocno uderzyła, zaskoczyła i która była trudna do zaakceptowania, to były te historie, w których dziewczyna trafia do piekła. Ona trafia do piekła z różnych przyczyn, ale zazwyczaj jest to dzieciobójstwo, które jest oczywiście bardzo, jest bardzo potępiane w kulturze tradycyjnej i za nie grozi piekło. Znacie na pewno, jest taka ballada, która się pojawia we wszystkich regionach Polski, o dziewczynie, która to do spowiednika trafiła, spowiednik jej nie wyspowiadał i ona od razu prosto od tego spowiednika szybką koleją podmiejską do piekła trafia, gdzie wyznaje, i tu się pojawia, tu się pojawia ciekawostka, gdzie wyznaje, dlaczego znalazła się w piekle, a mianowicie skarży się ona swojej matce, że bo wyście mnie, mamulko, nie bijali dostatecznie dużo i dostatecznie mocno i dlatego ja jestem taka, a nie inna. Jest to Trudne do zaakceptowania, myślę, dzisiaj dla wielu ludzi i trudne do zaakceptowania dla psychologów. I dla dzieci, myślę, byłoby to jeszcze bardziej trudne do zaakceptowania. Oczywiście są też pieśni, tu bym powiedziała taki trzeci rodzaj, gdzie nie są to jeszcze pieśni związane ze ślubem, ale są to pieśni, powiedzmy, takie refleksyjne, przestrzegające, z motywem, w którym to dziewczyna skarży się najczęściej matce albo losowi, skarży się, że została wydana zbyt młodo i nie jest przygotowana do prowadzenia gospodarstwa. Do tych pieśni należy jedna chyba z najbardziej znanych śląskich pieśni, jakie istnieją. Jest to tak zwana Niedzieliczka śląska, albo inny incipit tej pieśni to jest Czemuście mnie, mamuliczko, tak w czas wydali. Skarży się tam dziewczyna matce, że mąż ją bije i że kiedy matka do niej przychodzi, to udaje, co więcej, że wszystko jest w porządku i przed matką pięknie się kłania. Natomiast kiedy tylko matka wychodzi, to on wymiata swoją żoną wszystkie kąty. Pojawiła się też, już to będzie czwarty rodzaj, pieśni, w których to kobieta przemocy się nie poddaje. Pojawiła się nawet w pieśniach cieśli, tutaj jakby na groźbę przemocy, jak ty mnie chcesz bić, syneczku czy kochanku, jak ty mnie chcesz bić, kochaneczku, to ci powiem tu od razu, pocałuj mnie w ż. Są i takie. No i pojawia się nam piąty rodzaj, czyli pieśni weselne. Pieśni weselne, w których pojawia się obraz przyszłej, nadchodzącej, strasznej przemocy, gdzie to dziewczyna często ma trafić pod jasiowe piąstki. To jest cytat z pieśni. Albo nie będzie ona musiała wody nosić, bo będzie jej miała w oczach dosyć, lub też nie będzie musiała po drzewo do lasu chadzać, bo będzie się na jej plecach łamać. Te pieśni, choć nie wiążą się z żadnymi konkretnymi tu przypadkami przemocy, miały swoisty cel. A mianowicie, jak wiemy, w tamtych czasach dziewczyny wychodziły za mąż za kogoś bardzo często, kogo nie znały, za kogoś dużo od nich starszego, ponieważ był to rodzaj no, takiej transakcji. Nie wiedziała, do kogo trafi, nie wiedziała, jak to się dla niej skończy. I przesąd mówił między innymi w niektórych regionach, że im więcej łez ona wyleje jeszcze jako panna podczas swojego ślubu, podczas obrzędu oczepinowego, tym więcej szczęścia spotka ją później i tych łez będzie dużo, dużo mniej w takim prawdziwym życiu. Więc należało płakać, więc czasami te pieśni były bardzo, bardzo, bardzo ciężkie, pełne właśnie zapowiedzi straszliwej przemocy. Jest jeszcze jeden rodzaj, szósty rodzaj pieśni, który trafił akurat na moją ścieżkę, a mianowicie są to również pieśni związane z obrzędem weselnym. Małżonkowie, kobieta szczególnie, dziewczyna, dziękuje swoim rodzicom za wychowanie. Czasem pojawia się, że jest to po prostu wychowanie gładko, czasami natomiast jest opis nieco mniej gładkiego wychowania i podziękowanie za bijanie. Można powiedzieć, że to bijanie pojawia się nam już drugi raz w takim kontekście, że bić należy, bo inaczej prowadzi to do złych skutków. Jest to dosyć trudne do zaakceptowania, właściwie nieakceptowalne w dzisiejszych czasach. Zastanawiam się, jeśli wy znacie jakieś pieśni tradycyjne, w których przemoc szczególnie was uderzyła, albo w którym wydała wam się z naszej dzisiejszej perspektywy nieakceptowalna w taki sposób, jaki patrzymy dziś na świat, a wówczas być może była czymś zupełnie dopuszczalnym i zwyczajnym, to koniecznie napiszcie w komentarzach, tutaj na Facebooku albo tutaj na YouTubie, zależnie gdzie oglądacie. Zachęcam was do tego. A teraz przechodzimy do pieśni cieśli, czyli wracamy do mojego ulubionego śpiewniczka. Uuu. Dzisiaj jakby w tym temacie mam do was taka pieśniczka, która się nazywa Nie urgej gołąbku na zielonym dąbku. Śpiewała ją Anna Czarnula z Rudziczki. Są my pod zielonym dąbkiem, nic nie urga, chyba dobrze. Nie urgej gołąbku na zielonym dąbku, nie urgej gołąbku na zielonym dąbku, niechże jo się rozuciesza w tym zielonym wionku, niechże jo się rozuciesza w tym zielonym wionku. Jożech se myślała, że się dobrze wydom, Jożech se myślała, że się dobrze wydom, a Jożech się tak wydała, całkie życie z bidą. A Jożech się tak wydała, całkie życie z bidą. Wzina jose chłopa rod gorzołka pije, wzina jose chłopa rod gorzołka Pije, a jak przyjdzie z karczmy do dom, to mnie jeszcze bije. A jak przyjdzie z karczmy do dom, to mnie jeszcze bije. Bije on mnie bije dwa razy na tydzień, bije on mnie bije dwa razy na tydzień, a jeszcze mi obiecuje, że będzie każdy dzień. A jeszcze mi obiecuje, że będzie każdy dzień.